Siłą technologii OLED jest matryca, która składa się w uproszczeniu z samoistnie świecących pikseli. To rozwiązanie tworzy obraz o naprawdę fantastycznym kontraście z wręcz absolutną czernią. W ofercie firmy Sony pojawił się nowy telewizor OLED, model A8. Przyjrzyjmy się zatem najważniejszym, mocnym punktom przemawiającym za jego wyborem.
Technologia matrycy samoistnie świecących pikseli w modelu A8 jest gwarancją doskonałej jakości obrazu z naprawdę głębokimi czerniami i naturalną kolorystyką. Kolorystykę precyzyjnie kontroluje technologia Sony Pixel Contrast Booster. Dzięki temu, niezależnie od wyświetlanej na ekranie sceny, dla jasnych lub ciemnych planów, kolory i ich wszystkie odcienie zachowują autentyczność, bez najmniejszego cienia degradacji, mogącej powstać szczególnie w bardzo jasnych fragmentach obrazu. Unikatowa struktura panelu optycznego Sony Triluminos dodaje niezwykłej soczystości barwom i odcieniom, tworząc obraz wierny najnowszym standardom wymaganym dla profesjonalnego obrazu kinowego. Za pełne wykorzystanie potencjału matrycy OLED odpowiada obecny również we flagowych modelach telewizorów Sony procesor X1 Ultimate. Wyjątkowe również są kąty widzenia w modelu A8. Niezależnie od miejsca, z którego oglądamy ulubione programy, obraz zachowuje identyczną jakość kolorów, odcieni i kontrastu każdej rozrywki dla wszystkich przed telewizorem. O koneserów sztuki filmowej, wyświetlanej zgodnie z zamierzeniem twórców filmowych, zadba tryb kalibracji Netflix i zgodność z kinowym formatem IMAX.
Unikatowe rozwiązania w telewizorach OLED A8 to również sposób reprodukcji dźwięku.
Acoustic Surface to wręcz symbioza obrazu i dźwięku. Dwa specjalne elementy wprowadzają w delikatne wibracje cały ekran telewizora. Ekran staje się głośnikiem reprodukującym czysty, przestrzenny dźwięk. Ukryte w obudowie subwoofery uzupełniają brzmienie, potęgując emocje podczas oglądania.
Wzornictwo serii A8 urzeka minimalizmem, a koncepcja wzornicza kieruje uwagę widza na fantastyczny obraz.
Nie można przejść obojętnie obok łagodnych, przyjemnych kształtów, klasycznej, jednorodnej formy bez przeszkadzających w percepcji detalach, opartej na materiałach najwyższej jakości. Konstrukcja telewizora OLED A8 nie wymaga dodatkowego podświetlenia, co tworzy możliwość budowy niezwykle smukłego odbiornika. Wpływa to na elastyczność aranżacji wnętrza. Tę smukłość docenią przede wszystkim użytkownicy, którzy chcą zawiesić telewizor na ścianie. Instalację soundbara ułatwi z pewnością regulowana w dwóch wysokościach podstawa. Ambient Mode zadba automatycznie o jasność i odcień ekranu, zmieniając te parametry w zależności od ogólnych warunków oświetleniowych panujących w salonie. O dźwięk zadba mikrofon w pilocie. W czasie automatycznej kalibracji wyśle do telewizora informacje o akustyce pomieszczenia i ustawi odpowiednio wszystkie jego parametry. Model A8, jak większość telewizorów Sony z linii 2020, dostarczy też rozrywkę, wykorzystując do tego celu platformę Android TV.